Drodzy Państwo, co to był za weekend? Co mecz, to lepszy. Derby Madrytu, Manchester kontra Arsenal, finał Capital One, Barcelona kontra Sevilla, derby Włoch, Juventus kontra Inter. Naprawdę było co oglądać i było w czym wybierać. A skoro przy oglądaniu już jesteśmy, to ten odcinek oglądajcie do końca, bo pojawią się dwie nowe rubryki w naszym programie 90+2 i warto to zobaczyć. Natomiast teraz już czas w 2 minuty podsumować niekoniecznie najważniejsze wydarzenia ze świata futbolu z minionego tygodnia. Czas start. Zacznijmy od ciekawego trendu w Anglii, który polega na leżeniu w trawie. Zapoczątkował to w sobotę Michał Antonio, który w ten sposób celebrował bramkę, która zapewniła 3 punkty West Hamowi w starciu ze Sunderlandem. Już dzień po nim postanowił poleżeć Louis van Gaal. Zresztą Holender w ten sposób niejako zgłosił tak last minute swoją kandydaturę do Oscara. Kategorii jest co najmniej kilka, od tej za efekty specjalne po rolę drugoplanową. W gwoli ścisłości, Van Gaal parodiował w ten sposób próbę naciągania sędziego przez jednego z graczy Arsenalu. W tym miejscu warto wspomnieć, że podobnie Holender reagował już w 1995 roku podczas finału Ligi Mistrzów. Wtedy udawał kogoś pomiędzy Jackiem Chanem a Chuckiem Norrisem. Czas zajrzeć do Włoch. Tutaj chwilę grozy przeżywał ostatnio Lorenzo Insigne. Zawodnik Napoli udał się z żoną na kolację, a gdy wracał do domu, zauważyła go grupa mężczyzn. Postanowili śledzić parę, a w pewnym momencie grupa mężczyzn dopadła do Lorenzo, przystawili mu do głowy pistolet i kazali oddać wszystkie kosztowności i pieniądze. Przerażony piłkarz oczywiście spełnił ich żądania, po czym napastnicy uciekli. Wydawać by się mogło, że w swoim mieście, wśród swoich kibiców przy tym sezonie, jaki rozgrywa drużyna Napoli, zawodnicy mogą czuć się absolutnie bezpieczni. Jednak nic bardziej mylnego, bo wcześniej dwukrotnie został okradziony kapitan tego zespołu Marek Hamšík. Na koniec naszego przeglądu powracamy jeszcze do Anglii, a konkretnie do samego centrum Londynu. Tutaj na Times Square postanowił oświadczyć się Brendan Rodgers. Co ciekawe, osobą, przed którą uklęknął były trener Liverpoolu, wcale nie był Dejan Lovren. To tyle z podsumowania tygodnia, a teraz czas na wspomniane dwa nowe elementy w 90+2. Od teraz, co tydzień, będę wybierał najlepszą czy też najciekawszą fotkę wrzuconą na Instagrama przez któregoś z piłkarzy. Pierwszym zwycięzcą zostaje John Terry i jego domowa kolekcja pamiątek. Tutaj pytanie do Was. Gdybyście mogli wybierać, to koszulkę którego piłkarza powiesilibyście nad swoim łóżkiem?
Przypominam, że spośród wszystkich komentarzy wybiorę ten najciekawszy, który zostanie wyróżniony w następnym odcinku. A skoro przy Instagramie jesteśmy, to możecie obserwować moje konto w tym serwisie. Tutaj wyświetla się nazwa, natomiast pierwszy link w opisie to bezpośrednie przekierowanie do mojego profilu. Kliknijcie obserwuj i bądźcie na bieżąco, dajcie motywację, żebym w końcu zaczął regularnie wrzucać te zdjęcia. I już na absolutne zakończenie takie zdjęcie. Decyzja należy do Was. Piszcie, co wybieracie i dlaczego. Może będą dwa, a nawet trzy komentarze tygodnia, biorąc pod uwagę Waszą kreatywność i potencjał tego zdjęcia. Tyle na dziś. Życzę Wam miłego tygodnia i do zobaczenia w następny poniedziałek. Hej!